Say yeah! Come on, y'all. Do it one more time, Biggie. Say yeah!
W Polsce baza do trenowania pływania rozwija się dosyć prężnie i te baseny powstają na terenie całego kraju. Miałem okazję w zeszłym roku oglądać właśnie tuż po otwarciu pływalnię w basen w Szczecinie i robi naprawdę ogromne wrażenie.
Jest to kompleks nowoczesny z odnową biologiczną, ze wszystkimi elementami niezbędnymi do tej rangi imprezy.
Naszym pływakom życzę, żeby do tej wspaniałej organizacji dostosowali poziom sportowy, żeby sukcesów sportowych naszych pływaków na Mistrzostwach Europy grudniowych było jak najwięcej. W nastrojach olimpijskich na pewno będzie godło państwowe.
Jest to pierwsza impreza w Polsce, ale mam nadzieję, że wystawimy dobre świadectwo całemu środowisku sportowemu i pływackiemu w szczególności.
I ja już tak bardzo ostrożnie mówię, że no, minimum te 3 medale, no to sobie nie wyobrażam, żeby z tego się nie urodziły. No więc tu właściwie no, będą takie różne grupy zawodników i każda grupa będzie miała jakieś swoje zadanie do wykonania.
Ja chcę jeszcze nawiązać do tego przedmiotu niebieskiego, który leży na suknie i do pytania do pana o liczbę medali. Mówi pan, panie prezesie, o 3 medalach. Najlepsze w dotychczasowej historii startów polskiej kadry Mistrzostwa Europy to były Mistrzostwa Europy w Trieście w 2005 roku. Zdobyliśmy tam 11 medali. To jest deska do pływania z podpisami wszystkich kadrowiczów polskich. Do 11 medali też dążymy mimo wszystko, mimo tej trójki.
Więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do Szczecina. Postaramy się zrobić wszystko, żeby ta impreza się udała, żeby była dobrze odbierana przez wszystkich, przez zawodników, trenerów, działaczy, przez państwa dziennikarzy i przez kibiców, tak abyśmy w przyszłości mogli organizować inne imprezy pływackie na najwyższym światowym poziomie, bo do tego mam nadzieję, że to się nam będzie po prostu udawało. Także jeszcze raz zapraszam i dziękuję.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w Szczecinie. Dziękujemy.